Zadanie trzecie. Zaokrąglij z podaną dokładnością. W podpunkcie A do części dziesiętnych. Do części dziesiętnych, czyli tutaj do pierwszego miejsca po przecinku. Zwróćmy uwagę na to, że tutaj na drugim miejscu stoi ósemka. Ósemka jest liczbą większą niż 5, to znaczy, że tutaj do trójki musimy dodać 1. Czyli tutaj uzyskujemy 534,4. W podpunkcie B musimy zaokrąglić z dokładnością do części tysięcznych, czyli z dokładnością do trzech miejsc po przecinku. Czyli tutaj te pierwsze trzy miejsca zostają, trzy liczby. Natomiast popatrzymy tutaj na to, że w tym miejscu, czyli na kolejnej pozycji, na czwartej pozycji, stoi czwórka. Czwórka jest liczbą mniejszą od 5, to znaczy, że do tej wartości liczbowej niczego nie dodajemy. Uzyskujemy w związku z powyższym 801,965 tysięcznych. W podpunkcie C natomiast my musimy zaokrąglić do setek, czyli musimy zaokrąglić tutaj, w ogóle tak, pozbyć się musimy tutaj tej części, która tutaj jest po przecinku i musimy zaokrąglić do setek, czyli do tej pozycji. I zwracamy uwagę na to, że tutaj stoi piątka, to znaczy, że do dziewiątki musimy dodać jedynkę, czyli ta liczba, która tutaj w tym miejscu jest zapisana, to jest w przybliżeniu 3400.